Przywitaj się.
Z tej strony Pniakim cześć.
E, ile masz K D?
No ja nie wiem, ile mam K D, ale mało gram w Fortnite'a. No,
Co ty robisz, Kun? Aha.
a no już jestem. Lago, zlagowało mnie.
G G.
Ale ja mam lagi.
Fuck.
Dobra, możecie go jeszcze raz, bo...
Ja zniszczę wszystko.
Teraz, teraz spróbuję. Teraz.
No weź, ja chcę zniszczyć. Jestem na kilof. Uuu.
Halo.
No halo, halo, halo.
No halo.
Ej, Kuniaku, Kuniakim, e, zgadnij, kto jest u nas najlepszy w teamie.
Nie wiem, ty?
No, ale kto po mnie?
Nie wiem, Dawid U C V.
Który to? A, ten? No. Prawda, a później?
Zaki?
Nie. Nie wiem, to jest lepszy, czy Żebro Igor,
Nie wiem.
Się nie buduj.
czy...
U, ale przebudowałem.
Użyłam stoppingu, bo nagrywam.
Też mam sto pingu.
O, ale głowa.
Tylko że u mnie taka norma sto pingu.
Dobra, ja już nie buduję dalej, bo zaraz będzie żółte pole i mnie cepnie, więc z boksa zbuduję.
Czemu taki jest maloła? Znaczy, duży.
Nie wiem.
A ja mogę ci